Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z FNAF TD. Dzisiaj przejrzymy sobie najnowsze, słuchajcie, zmiany, te najpotężniejsze zmiany. I mówię tutaj o postaciach, które naprawdę, no, wybiły swoją wartość ponad, no, po prostu wszystko, nie? To jest po prostu szalone i akurat te dwie postacie jakby mam z tego, że kiedyś tam Oldmana wymieniłem. To tak wszystko się mniej więcej potoczyło. Zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem i już wam pokazuję, jak to wszystko wygląda, co aktualnie mam, ile nazbierałem zębatek. Tutaj jak widzicie, no nic nie ma do odebrania. Tak sobie jeszcze sprawdzałem. Klanem zrobiliśmy na maksa. Słuchajcie, tutaj te prezenciki, także mega fajnie, każdy elegancko wbijał, niektórzy mniej, także widzowie, no ale mimo wszystko każdy wbijał, także pamiętajcie, żeby wbijać te punkty. Oczywiście topką klanu no niestety nie będziemy raczej, bo to jest bardzo, by wymagało dużo AFK farmienia i tak dalej, a ja na takie rzeczy no czasu jednak nie mam, wiadomka, no i też nie chcę zmuszać innych do tego, skoro ja sam nie robię. No i słuchajcie, to nieważne, wszystkie prezenciki odebraliśmy, wszystkie nagrody, także spoko. I słuchajcie, Vengeance Astral Bonnie, którego mam, czyli po prostu Astral Bonnie, dostał kolejne zmiany. Nie tyle, że buffa, bo buffa dostał ostatnio na obrażenia i tak dalej, ale generalnie dostał wizualne zmiany. Zobaczcie, jak on wygląda na EDWQ, nie? To jest mega, mega potężny taki Astral Bonnie. Teraz widać, że to jest Apex. Dodatkowo, jak widzicie, koszt, no tutaj został zmniejszony też przy Astralu, ale koszt postawienia naszej Valkyrie Prime, czyli aktualnie Shiny Valkyrie Prime Vengeance Chiki, zmniejszyły się do 10 tysięcy. Jest bardzo tania w ulepszeniu, ale uwaga, placement ma nie 4, a 2 teraz. I bardzo wskoczyła z ceną, bo chyba 30 tysięcy w górę poszło. Dlaczego? Widzowie, prosta sprawa, bo Valkyrie Prime Chica, ta Shiny, mówię o tej mojej, z Vengeance jest warta 130 tysięcy, jak kupowałem była 90 tysięcy. Jak kupowałem Astral Bonniego z Vengeance, no to był chyba za 35 tysięcy, aktualnie widzowie jest za 77,5 tysiąca, także naprawdę te dwie postacie mega buffy dostały, mega zmiany i wyglądowe, i generalnie to wszystko i powiem wam, że to jest niesamowite, jak są mocni, nie? Na Endlessie też grałem, to tam ponad 160 wave to na pewno. To, czego mi brakuje, to na pewno lepszego Shiny Music Mana, ale to tam już mniejsza o to, Shiny Ballora daje radę, ale tak, na pewno Nightguard Afton Shiny byłby fajny, no i wymiana tego Galeona na jakiekolwiek inne obrażenia, nie? Takie trzy obrażenia potężne mieć. Wyobraźcie sobie, że mam na przykład Vengeance Astral Bonniego, Shiny Valkyrie Prime Chica oczywiście tą Vengeance i dodatkowo jeszcze do tego mojego starego Oldmana, no to powiem wam, że tutaj to bym przeszedł do 180 na pewno, nie? Wave'a, tak mi się wydaje. I słuchajcie, oczywiście jeżeli chodzi o pasika, to troszkę robiony, nie? Jak widzicie, questy robione codziennie, także elegancko. I przetestujemy, pokażę wam te nowe postacie, jak to wygląda i naprawdę Dips Valkyrie Prime, tej Shiny, oczywiście mówimy o Shiny z Vengeance, najlepsze ulepszenia, zawsze o tym mówimy, tak? To jeżeli chodzi o damage tier listę Dipsa na sekundę, jaka postać robi największego Dipsa, to jest to z powrotem Valkyrie Shiny Prime Chica właśnie, znaczy no to Valkyrie Prime w sumie, tu Chica nie ma co dodawać, ale wiecie, no ja tak sobie lubię dodać, więc zagramy sobie mapkę i pokażę wam, jak to wygląda w grze, ale jestem naprawdę zaskoczony, że nie dość, że kupiony Astral wcześniej dostał takie fajne rzeczy, że lepiej wygląda, więcej bije, w ogóle wszystko dostał. Spróbujemy też zagrać Hellmode'a, bo jeszcze nie próbowałem na tej mapie. Może się uda, nie mówię, że na pewno, ale może się uda. I słuchajcie, jestem mega zadowolony, bo zrobiłem trade'y życia tak naprawdę. No jakby tutaj ludzie się ze mnie śmiali, ale słuchajcie, no prawda jest taka, że nigdy nie wiadomo, która postać dostanie upgrade, która dostanie buffa, która dostanie jakieś zmiany, które sprawią, że każdy będzie ją chciał, nie? Każdy chce Astral Bonniego, bo może nie jest najpiękniejszy, najmocniejszy na świecie, że łohoho, ale jest na pewno bardzo mocny, nie? Na pewno bardzo mocny. Zobaczcie, jak on wygląda. Aktualnie dostał nowe wizualki i wygląda prześlicznie. Patrzcie, on tak sobie stoi, taki potężny Astral. Nie, serio, teraz to serio wygląda jak Apex. Nie, zobaczcie, jakieś takie ma tutaj jakieś planety w dłoni i normalnie nawala z nich. No jest przepotężny. Na maksymalnym poziomie 5715 obrażeń, 75 range'a i 0046 cooldownu. I chyba tak samo ma Valkyrie Prime, moja Shiny Vengeance, więc zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Wiadomo, to są dwie postacie z Vengeance. Brakuje mi, mówię, jednej postaci jakiejś do obrażeń i Nightguard Aftona Shiny by było koks totalny, kozak. Chciałem dwie <laughs> rzeczy naraz powiedzieć. Kozak totalny by był. I słuchajcie, do tego Shiny Helpy też dostał mega dużo value w górę, bo jest go tylko 800, chyba tam 80, już nie pamiętam, ale coś koło 900, więc generalnie, widzowie, jako że on jest pierwszy na liście, jak kupujecie pasa premium, to on jest pierwszy na liście. I generalnie ziomeczek, no mówili, że jak Shiny, no to fajnie, ale mówiło mi dużo osób, że jak mam tego Shiny Helpiego, go kupiłem tam za 40 tysięcy value, coś takiego, czy za 50, nie pamiętam. Teraz ma aktualnie 70 już, bo cały czas rośnie, bo każdy jednak mówi, ej, ten Shiny Helpy to jest OP, nie? To są mega fajne obrażenia, mega fajny range w jednym, nie trzeba mieć dwóch boosterów, no i fajnie. Tylko booster na cooldown osobno do tego i naprawdę świetnie się gra, także ludzie to zczaili i też zczaili to, że coraz bliżej, widzowie, do 7 grudnia, nie? Mamy coraz bliżej do nowego pasa, no więc skoro coraz bliżej, no to każdy chce tego Helpiego Shiny dostać, a naprawdę nim się gra mega przyjemnie. Ja wam powiem, że odkąd go mam, to mega przyjemnie się tutaj boostuje. Do tego Shiny Balorkę bym wymienił na Shiny Music Mana, ale to też naprawdę nie ma jakiejś takiej potrzeby ogromnej, bo tak naprawdę i tak jest bardzo dobrze. I zobaczcie, tak wygląda aktualnie Valkyrie Prime. Jak ją sobie ulepszymy, to kosztuje po 14, 16 tysięcy, 20 tysięcy za ostatni poziom. Jeszcze raz pokażę, widzowie, na początku 12, 14, 16 i 20 tysięcy, także naprawdę wygląda to świetnie. Obrażenia 8036.7, czyli takie no ogromne, 75 range'a. Patrzcie, jaka ona jest podobna w ogóle do Astral Bonniego. Oni tak zmiany porobili, że są mega podobni do siebie. Te range, jeżeli chodzi o odległość, ten zasięg, ten range, to 75, tak samo. Tak samo cooldowny 0,046. Obrażeń Chica ma więcej, ta Prime, ale no oczywiście dlatego, że Astral Bonnie ma Continuous Splasha, ona ma tylko Continuous Single Target, czyli wiecie, no bije pojedyncze tam postacie, ten dodatkowo bije Splasha, to jest wiadomo, no troszkę lepiej.
Ale dwie takie Valkyrie Prime postawione z dobrymi boosterami, które ja mam, no lepszy byłby Shiny Music Man, to w ogóle by było OP, ale no liczmy, że i tak jest bardzo dobrze, nie? Więc tutaj robią naprawdę, no chyba coś koło 400 tysięcy dipsa na sekundę, to jest ogromne, nie? Damage na sekundę, widzowie, jest przeogromny, nie wiem, dokładnie nie liczyłem, ale patrzcie tego Astrala, widzicie, jak on lata? To jest właśnie to, zobaczcie, jak on się buja, on ma taką idle animację, nie? Że on sobie stoi, albo na przykład fruwa jak w kosmosie, jakby był, nie wiem, między planetami po prostu i patrzcie, jak szybko miażdżymy tutaj przeciwnika, nie? I to na Hellmode, przypominam. To jest, widzowie, Hellmode, to nie jest zwykły tryb, to jest na Hellmode. Zagramy sobie jeszcze raz, żeby pokazać, że faktycznie postacie te są mocne i naprawdę są mocne. Powiem wam, że aktualnie Old Man to w tier liście chyba jest siódmy, naprawdę tak spadł, do tego nie ma żadnych tam buffów, no jest mocny, dalej będzie mocny, ma najlepsze AOE w grze, obszarówę przepiękną, jeszcze ta pasywa z one-shotowaniem, no jest on na pewno super, ale powiem wam, że jak tutaj mam faktycznie tą, jak dorobiłem się tej Valkyrie Prime Shiny z Vengeance i tego Astral Bonniego, to naprawdę wolę to. Wolę to totalnie, bo serio to mi mega siedzi, nie? Po prostu bardzo przyjemnie się tym gra, jest, no jest super, super jest do grania po prostu i tutaj to naprawdę pasuje i tyle, nie? Totalnie to pasuje i ja tak, widzowie, mogę grać. Czekamy na Astrala i patrzcie w ogóle, jakie światełko jeszcze z niego się wydobywa. No to jest po prostu przepiękne, jak bardzo dużo go tutaj, wiecie, dopieścili, piękne animacje mu dodali, no i ziomek po prostu zyskał drugie życie i ludzie o tym mówią, że faktycznie ma takie drugie życie, no i tak prześciguje się z tą Valkyrie Prime, nie? Z tą Shiny, ja liczę tutaj, że Shiny. Oczywiście Astral Bonnie też jest liczony z Shiny, że jest drugi w topce właśnie Dipsa. No ale pamiętajmy, że to nie są postacie jak Old Man, że wiecie, biją po całej mapie obszarowej i w ogóle, tylko że takich postaci nie ma dużo. No jest Old Man, jest chyba ten Goliath End of Freddy, no to ewentualnie taki Shiny z Vengeance też kiedyś miałem i też naprawdę fajnie się grało, to tak, to przyznaję, to też by się fajnie grało, ale ogólnie to, co mam, jest prześwietne i raczej nie zamierzam ich sprzedawać, więc tutaj, widzowie, moje value aktualnie ekwipunku tych najlepszych postaci, bo nie liczę tam jakichś drobnych, no to mam z 300 tysięcy souli w eku, wiecie, także naprawdę nie jest źle. Shiny Helpy jest też przepotężnie drogi, ten jest drogi, ten też jest drogi, dwie postacie z obrażeniami drogie, no generalnie, widzowie, mogę też zrobić z Galeona Overseer Foxiego, to też będzie jakieś 10K souli, no naprawdę nie narzekam na soule, ogólnie na value mojego EQ. Jedyne, co bym zrobił, to dozbierał prezentami, tam sprzedawaniem, tradowaniem na właśnie trzecią postać z obrażeniami. Nie wiem, czy jakiś Nautic Crusher Mangle, czy właśnie, widzowie, polecieć totalnie w tego Oldmana, spróbować go zdobyć, ale to nie będzie łatwe, wiecie, to trzeba bardzo dużo zarobić, więc raczej taki Nautic Crusher albo coś typu ten Shadow, po prostu, znaczy Shadow, może nie z Shadow, z Vengeance, Goliath End of Freddy, nie? No coś po prostu lepszego od Galeona, czy Dreadbeara, czy innych takich postaci słabych i naprawdę wtedy byłoby dobrze, nie? Więc taki mam plan, żeby zdobyć jakąś postać pod obrażenia trzecią. Będę miał trzy postacie pod obrażenia. Shiny Nightguard Aftona sobie ogarnę, to będzie jeszcze lepiej.
No i zmienię kiedyś na Shiny Music Mana, chyba że wyjdzie coś lepszego, tą Shiny Ballorę, więc na razie się cooldownami nie przejmuję, mam je tak mega malutkie i ta Shiny Ballora naprawdę nie odstaje jakoś bardzo od naszego tutaj kochanego Shiny Music Mana, więc no Ballorka jest też mega świetna, bardzo przyjemna, fajna i super, jest elegancko, net jej nie sprzedaje. Podobna do Shiny Wind Up Bonniego, net taka sama, więc co kto woli, i ta postać, i ta się sprawdzi. Mr. Kendu no nie polecam, bo jest słabszy, więc tutaj się nie opłaca tego Endlessa grać. No opłaca się w sensie Endlessa grać na prezenty, żeby zarabiać soule, no ale żeby Mr. Kendu Shiny trafiać, to wiecie, to nie ma znaczenia, bo i tak to będzie słabsze od Shiny Balorki, która jest mega łatwo dostępna, a jeszcze łatwiej dostępny jest Shiny Wind Up Bonnie, który no 5% na niego macie, nawet sami możecie go trafić. Jak macie Shiny Huntera jak ja, to tym łatwiej jeszcze możecie go trafić, także naprawdę tutaj akurat no nie ma z tym problemu. Powiem tak, no ogólnie widzowie sami ocencie, ale wygląd Astral Bonniego no jest po prostu przekozacki. Teraz moim zdaniem ten ziomeczek wygląda naprawdę jak taki no przepotężny Apex, nie? Że teraz totalnie jak widzicie takiego Gravelord Foxy'ego, albo no Old Man to okej, ale Gravelord Foxy już tak nie wygląda fajnie jak Astral Bonnie i Old Man, nie? Tak mi się wydaje. Patrzcie, jak on tutaj sobie fruwa, nie? Super, świetne, przepiękne i powiem wam tak, no też przepiękne jest to, że to value tak wzrosło, Shiny Helpy też w górę, ogólnie słoik z ogórami też w górę, słoika nie mam, to o tym nie gadam, ale to wam tak na szybko powiem, że faktycznie słoik z ogórami wzrósł, ale chyba dostał nerfa. Nie wiem, czy w końcu dostał, czy nie, bo pytali o to, czy znerfić i nie wiem, czy w końcu nerfa dali. Możliwe, że już nie ma dwa razy range'a, tylko 1,7 maksymalnie. Jeżeli tak, no to mocny nerf, ale nie wiem, czy to było prawdziwe, ten screen, który widziałem, więc tu wam jeszcze nie powiem, nie chcę w błąd wprowadzać, no sam nie wiem, nie? Zobaczymy. 42 tysiące widzowie zębatek, dalej pozbieram i zrobimy sobie na pewno opening za 100 tysięcy i nie kupimy tej potki za 200 robuxów, bo to jest, widzowie, bez sensu. Pamiętajcie o tym, że jak zarabiacie soule, to wydajcie sobie soule w Price Corner i tutaj normalnie patrzcie to, merchancik i taką potkę za 500 i sobie przygotujcie. I teraz tak, najważniejsze kiedy otwierać? Słuchajcie, to 100 tysięcy, 100 tysięcy zębatek, odcinek zrobimy, kiedy będzie przed update'em czas, nie? I wtedy będziemy mieli razy 2 z update'u i jeszcze razy 2 Super Luck Potion, razem razy 4 lucka będziemy mieli. Nie kupuję tej tańszej, no bo to się nie łączy. To z tego co wiem, to chyba jest tak, że po prostu no lepsza to lepsza i tyle, ta lepsza działa jako pierwsza, więc tak, wydałem 500 souli na to, żeby przed update'em sobie tego Super Luck Potion użyć i do tego jeszcze razy 2 na update'cie będzie. No i wtedy też otworzymy, jak jakieś prezenty będę miał, to otworzę, ale raczej je chyba sprzedam na duszę, bo chciałbym dalej zarabiać. Powiem wam, że ten Astral Bonnie Vengeance to wygląda tak przekozacko. Tutaj ta 147, aha, jej było 148, dziwne. Czy ktoś usunął swoją Shiny Valkyrie Prime i czaicie, że ktoś by naprawdę, bo wiecie, było 148, jest 147. Gdyby ktoś naprawdę usunął swoją Shiny Valkyrie Prime, to chyba tylko po to, żeby na odcinku to nagrać, bo nie wierzę, że ktoś by ją tak po prostu sobie usunął. To by było totalnie chore moim zdaniem. No ale widzowie, mamy tutaj wszystko porobione. Mogę zrestartować sobie niby tego pasa, ale wiecie, jakoś nie mam ochoty, nie? Bo mam tego Shiny Helpiego Lepiej przetrzymać te robuxy na kolejny pas. No i co, widzowie, tak to wygląda. Ogólnie, jeżeli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobał. Muszę odrobić kilka rzeczy, ale ogólnie z EQ jestem zadowolony. No nie mam na co narzekać. Każdy event, każdy nowy update na pewno przejdę. Jeżeli chodzi o postacie, to na pewno przejdą mi każdą mapę. Dzięki za obejrzenie i siemanko.